Wzorce kontaktu wzrokowego. Kontakt wzrokowy to sposób, w jaki odczytujemy zaufanie. Kiedy ktoś patrzy na ciebie podczas rozmowy, twój mózg interpretuje to jako szczerość. Kiedy odwraca wzrok, pojawia się wątpliwość. Kłamcy o tym wiedzą, więc próbują kontrolować swój wzrok. Ale tu pojawia się problem. Kontrolowanie kontaktu wzrokowego wymaga wysiłku, a wysiłek tworzy wzorce, które ich zdradzają. Większość ludzi naturalnie odwraca wzrok podczas rozmowy. Przywołując wspomnienie, twoje oczy wędrują, gdy mózg szuka szczegółów. To automatyczne, nieświadome. Ale kiedy ktoś kłamie, zaczyna być świadomy swoich oczu. Zaczynają kontrolować, gdzie patrzą, a ta kontrola wydaje się nienaturalna. Niektórzy kłamcy przesadzają. Wpatrują się w ciebie, utrzymując kontakt wzrokowy dłużej niż zwykle, próbując udowodnić, że nie mają nic do ukrycia. To zbyt stabilne, zbyt celowe. Prawdziwe przywoływanie wspomnień wiąże się z ruchem. Zamrożony kontakt wzrokowy sygnalizuje, że mózg pracuje nad czymś innym, nad tworzeniem, a nie odtwarzaniem. Inni robią odwrotnie. Całkowicie unikają twojego wzroku, wpatrując się w podłogę, ścianę, wszędzie, byle nie w twoją twarz. To unikanie to nie do końca poczucie winy, to obciążenie poznawcze. Kłamanie wymaga wymyślania historii, jednoczesnego obserwowania twojej reakcji, przewidywania kolejnego pytania i zapamiętywania tego, co właśnie powiedzieli. Mózg nie jest w stanie poradzić sobie ze wszystkim naraz i jednocześnie utrzymać naturalnego kontaktu wzrokowego. Zwróć uwagę na tę zmianę. Kiedy czyjeś oczy zachowują się w jeden sposób podczas swobodnej rozmowy, a nagle zmieniają się, gdy pojawia się konkretny temat, to jest właśnie sygnał. Spójność zostaje przerwana. Spojrzenie albo twardnieje w intensywne wpatrywanie się, albo rozprasza się w unikaniu. Tak czy inaczej, oczy przestają poruszać się tak, jakby szukały prawdy, bo prawda nie jest tym, czego szukają. Mikroekspresje. Mikroekspresje. Mikroekspresje to przebłyski prawdziwych emocji, które pojawiają się na twojej twarzy, zanim zdążysz je kontrolować. Trwają krócej niż pół sekundy, czasem tylko 1/5 sekundy, ale są prawdziwe. Twoja twarz reaguje na to, co naprawdę czujesz, zanim twój mózg zdąży jej nakazać udawać coś innego. Kiedy ktoś słyszy pytanie, na które chce skłamać, jego twarz reaguje jako pierwsza. Strach, wstręt, złość lub pogarda mogą przemknąć przez jego rysy na ułamek sekundy. Potem pojawia się maska, pojawia się uśmiech, spokojny wyraz twarzy powraca. Ale ten początkowy błysk już się pojawił. Te wyrazy twarzy są mimowolne. Nie możesz ich powstrzymać, ponieważ pojawiają się szybciej niż świadoma myśl. Emocjonalna część twojego mózgu odbiera informacje i przekazuje je do mięśni twarzy, zanim logiczna część zdąży zareagować i to skorygować. Zanim zdążysz sobie uświadomić, że powinieneś wyglądać neutralnie, twoja twarz już powiedziała prawdę. Kłamcy próbują ukryć mikroekspresję celowo przyjętymi wyrazami twarzy. Uśmiechają się zbyt szybko po przebłysku strachu. Zbyt płynnie rozluźniają twarz po chwili napięcia. Ale ta sekwencja ich zdradza. Prawdziwe emocje narastają stopniowo. Fałszywe emocje są nakładane na wierzch.
Większość ludzi nie zauważa mikroekspresji, bo pojawiają się bardzo szybko, ale jeśli obserwujesz czyjąś twarz, gdy zadasz wrażliwe pytanie, możesz to wychwycić. To krótkie napięcie wokół oczu, delikatne pociągnięcie w kąciku ust, szybkie zmarszczenie brwi. Twarz zawsze najpierw odpowiada szczerze, zanim kłamstwo zdąży się uformować. Gesty dłoni w kierunku twarzy. Kiedy kłamiesz, twoje ręce zbliżają się do twarzy. Dotykasz ust, pocierasz nos, drapiesz ucho, zasłaniasz wargi. Te gesty pojawiają się automatycznie, zakorzenione w czymś pierwotnym. Jako dziecko, gdy kłamałeś, dosłownie zasłaniałeś usta dłonią, jakbyś mógł fizycznie powstrzymać fałszywe słowa przed wydostaniem się. Ten instynkt nigdy całkowicie nie znika. Gdy dorośli kłamią, gest staje się subtelniejszy. Zamiast całkowicie zasłaniać usta, dotykają ich. Palec muska wargi, dłoń pociera nos. Opuszki palców muskają podbródek. Ruch wydaje się swobodny, jakbyś się drapał lub poprawiał, ale to moment zdradza wszystko. Te dotknięcia nasilają się podczas oszustwa. Mózg wywołuje te reakcje przez dyskomfort. Kłamstwo generuje wewnętrzny konflikt. Część ciebie wie, że oszukujesz, a ta świadomość tworzy napięcie psychologiczne. Twoje ciało próbuje złagodzić to napięcie poprzez drobne, kojące gesty. Dotykanie twarzy na chwilę uspokaja układ nerwowy, jak u dziecka szukającego pocieszenia. Zwracaj uwagę na powtarzające się sygnały. Jedno dotknięcie nosa nic nie znaczy, ale gdy ktoś wielokrotnie podnosi rękę do twarzy, odpowiadając na konkretne pytania, pojawia się wzorzec. Dotyka, mówi, znów dotyka. Ręka wciąż wraca w to samo miejsce, jakby próbowała fizycznie zapanować nad wypowiadanymi słowami. Najczęściej celem jest usta, bo to właśnie stamtąd wychodzi kłamstwo. Pocieranie nosa pojawia się równie często, prawdopodobnie dlatego, że kłamstwo wywołuje subtelne mrowienie spowodowane zwiększonym przepływem krwi w wyniku stresu. Ciało zdradza umysł. Ręka sięga w górę, próbując powstrzymać coś, co już zostało wypowiedziane. Język dystansu werbalnego ujawnia powiązania. Gdy ludzie mówią prawdę o własnych działaniach, przyznają się do nich bezpośrednio. Poszedłem do sklepu, zadzwoniłem do niej, zapomniałem. Te zdania stawiają ich w centrum, ponieważ faktycznie tam byli. Ale gdy ktoś kłamie, jego język się zmienia. Tworzą dystans między sobą a opowiadaną historią. Ten dystans ujawnia się poprzez zaimki. Zamiast powiedzieć „nie wziąłem tych pieniędzy”, kłamca może powiedzieć „pieniądze nie zostały przeze mnie zabrane” albo „te pieniądze pozostały tam, gdzie były”. Strona bierna usuwa ich z centrum akcji. Konstrukcja zdania fizycznie oddala ich od zdarzenia, jakby opisywali coś, co zaobserwowali, a nie coś, co zrobili.
Kłamcy również unikają języka wskazującego na posiadanie. Nie powiedzą mój samochód ani mój telefon, gdy kłamią na temat tych przedmiotów. Zamiast tego powiedzą samochód albo ten telefon, pozbawiając wypowiedź poczucia własności. Psychologiczny powód jest prosty. Przyznanie się do czegoś jako swojego podczas kłamania na ten temat wywołuje dysonans poznawczy. Usunięcie osobistego związku łagodzi ten psychiczny dyskomfort. Niektórzy kłamcy używają trzeciej osoby, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ktoś mógł to przestawić, zamiast mogłem to przestawić. Człowiek może zapomnieć, zamiast mogę zapomnieć. Mówią o sobie tak, jakby opowiadali o obcej osobie, dystansując swoją tożsamość od wymyślonej historii. Zwróć uwagę, jak ktoś umieszcza siebie w swojej własnej opowieści. Gdy język nagle staje się niejasny, bezosobowy lub pozbawiony poczucia własności, mózg próbuje się chronić. Usuwając osobiste odniesienia, kłamca ma nadzieję, że kłamstwo nie przylgnie do niego. Ale to właśnie ten dystans ich zdradza. Przerwy w czasie. Pauza między pytaniem a odpowiedzią mówi wszystko. Gdy ktoś przypomina sobie prawdziwe wspomnienie, odpowiedź przychodzi naturalnie. Może pojawić się krótka chwila, gdy sięga po informację, ale jest to płynne, naturalne. Gdy ktoś wymyśla kłamstwo, ta przerwa się wydłuża. Cisza trwa odrobinę za długo, bo mózg pracuje na pełnych obrotach. Podczas tej pauzy uruchamia się wiele procesów jednocześnie. Kłamca musi zrozumieć, o co pytasz, zdecydować, czy prawda jest bezpieczna, wymyślić fałszywą alternatywę, sprawdzić, czy ta alternatywa brzmi wiarygodnie, przewidzieć, jak zareagujesz, a następnie przekazać to z odpowiednim tonem i wyrazem twarzy. To wszystko dzieje się w ciągu kilku sekund, ale te sekundy są zauważalne. Prawdziwe odpowiedzi pochodzą z odtwarzania. Twój mózg sięga po zgromadzone informacje i je przekazuje. Kłamanie wymaga tworzenia. Mózg musi zbudować coś od zera, przetestować to wewnętrznie, a następnie przedstawić jako fakt. To konstruowanie zajmuje czas, a opóźnienie ujawnia się jako wahanie. Niektórzy kłamcy próbują ukryć tę przerwę, powtarzając twoje pytanie. Czy poszedłem do sklepu? No właśnie, czy poszedłem do sklepu? To powtórzenie daje im czas na przetworzenie informacji, a jednocześnie sprawia wrażenie, że się zastanawiają. Inni wypełniają ciszę słowami wypełniaczami. No wiesz, to znaczy. Te słowa nie niosą żadnej informacji, ale maskują fakt, że mózg wciąż składa odpowiedź. Zwracaj uwagę na spójność. Jeśli ktoś odpowiada na większość pytań szybko, ale nagle robi pauzę, gdy pytasz o coś konkretnego, ta pauza coś znaczy. To opóźnienie to nie jest zamieszanie. Tryby w głowie pracują, budując odpowiedź, która nie istniała, dopóki o nią nie zapytałeś. Kłamcy, którzy przesadnie opisują, dodają zbyt wiele szczegółów.
Kiedy ktoś opowiada ci o swoim dniu i wspomina, że zatrzymał się w kawiarni na Piątej ulicy, zamówił średnią latte z mlekiem owsianym, zapłacił odliczoną gotówką i zauważył, że baristka miała kolczyk w nosie, powinieneś się zastanowić, dlaczego musisz to wszystko wiedzieć. Szczerzy ludzie dzielą się istotnymi informacjami. Kłamcy dorzucają szczegóły, żeby ich historia brzmiała bardziej wiarygodnie. Psychologia stojąca za tym jest prosta. Kłamcy wierzą, że szczegóły oznaczają wiarygodność. Myślą, że jeśli potrafią opisać kolor samochodu, godzinę na zegarze i piosenkę, która leciała w radiu, zaakceptujesz całą historię jako prawdę. Dlatego przeładowują opowieść informacjami, które tak naprawdę nie mają znaczenia. Ale tu tkwi pułapka. Kiedy naprawdę coś wspominasz, wyraźnie pamiętasz ważne elementy, a poboczne szczegóły są zamglone. Pamiętasz, że poszedłeś do sklepu, ale niekoniecznie co miała na sobie kasjerka. Kłamcy robią odwrotnie. Oni pamiętają wszystko z jednakową, podejrzaną dokładnością, bo wymyślili to wszystko naraz. Te niepotrzebne szczegóły mają też inny cel. Rozpraszają cię. Kiedy przetwarzasz wszystkie dodatkowe informacje o mleku owsianym i kolczyku w nosie, nie kwestionujesz głównego twierdzenia. Kłamca zakopuje oszustwo pod górą nieistotnych faktów, licząc, że pomylisz ilość z prawdą. Słuchaj, czy nie ma tu braku równowagi? Kiedy ktoś potrafi idealnie opisać drobne szczegóły, ale ma problem z głównymi, albo gdy podaje informacje, o które nie pytałeś, prawdopodobnie buduje fasadę. Prawdziwa pamięć jest chaotyczna i niepełna. Wymyślona pamięć jest w pełni umeblowana. Punkt odniesienia się zmienia. Każdy ma swoją normę. Sposób, w jaki siedzi, jak bardzo gestykuluje, ton głosu, rytm mowy. To jest ich punkt odniesienia, wzorzec zachowania, do którego wracają, gdy są zrelaksowani i szczerzy. Agenci FBI najpierw ustalają ten punkt odniesienia, zadając proste, niegroźne pytania. Gdy już wiesz, jak ktoś zachowuje się normalnie, możesz zauważyć, kiedy to się zmienia. Zmiany w punkcie odniesienia pojawiają się, gdy w rozmowie pojawia się oszustwo. Ktoś, kto był ożywiony i ekspresyjny, nagle sztywnieje. Jego ręce, które wcześniej poruszały się swobodnie, zaciskają się na podłokietniku. Jego głos, który był ciepły i zróżnicowany, staje się monotonny. Taka zmiana sygnalizuje, że coś wewnętrznie się zmieniło, a tą zmianą jest zazwyczaj stres. Działa to też w drugą stronę. Ktoś, kto był spokojny i opanowany, nagle zaczyna się wiercić, gdy pojawia się konkretny temat. Zaczyna gestykulować gwałtownie, mówi szybciej, wypełnia ciszę nerwową energią. Ta eksplozja ruchu ujawnia dyskomfort. Jego ciało próbuje spalić niepokój wywołany kłamstwem. Te zmiany są mimowolne. Ludzie nie decydują świadomie o zmianie swojego zachowania, gdy kłamią. Reakcja na stres przejmuje kontrolę, zalewając ciało kortyzolem i adrenaliną.
Ten chemiczny wyrzut zmienia wszystko: postawę, ton głosu, wzorce ruchu, a nawet tempo oddychania. Kluczem jest porównanie. Nie możesz oceniać zachowania w oderwaniu od kontekstu. Liczy się odchylenie od ustalonego wzorca. Kiedy czyjś naturalny rytm zostaje przerwany i przekształca się w coś innego, ta przerwa wyznacza moment, w którym skończyła się prawda. Linia bazowa mówi ci, kim ta osoba jest. Zmiana pokazuje, kiedy zaczęli udawać kogoś innego. Odruchowe chrząkanie i przełykanie śliny. Twoje gardło się zaciska, gdy kłamiesz. Stres uruchamia reakcję walki lub ucieczki w twoim ciele, a jedną z pierwszych rzeczy, które się zmieniają, jest produkcja śliny. Usta wysychają, gardło się zaciska. Nagle przełykanie staje się trudne i czujesz potrzebę chrząknięcia, mimo że nic tak naprawdę nie blokuje gardła. Dzieje się tak, ponieważ twój autonomiczny układ nerwowy przygotowuje ciało na niebezpieczeństwo. Przepływ krwi zostaje przekierowany z układu trawiennego do mięśni. Produkcja śliny spada. Mięśnie gardła się napinają. Te zmiany mają na celu pomóc ci uciec lub walczyć, ale pojawiają się także wtedy, gdy siedzisz nieruchomo, mówiąc kłamstwo, które twoje ciało rozpoznaje jako zagrożenie. Kłamcy przełykają ślinę z trudem tuż przed lub tuż po przekazaniu fałszywej informacji. Możesz to zobaczyć na ich szyi, ruch jabłka Adama, które podskakuje, gdy próbują stłumić dyskomfort. Niektórzy wielokrotnie odchrząkują. Ten mały kaszel lub chrząknięcie brzmi, jakby próbowali coś odkrztusić. Nie usuwają śluzu. Próbują zresetować gardło, które stres zablokował. Częstotliwość ma większe znaczenie niż sam gest. Każdy czasem przełyka ślinę lub odchrząkuje, ale jeśli ktoś robi to 3 lub 4 razy podczas odpowiadania na jedno pytanie, albo gdy odchrząkiwanie nasila się przy określonych tematach, pojawia się pewien wzorzec. Obserwuj ich szyję i wsłuchaj się w dźwięk, ten subtelny przełyk, szybki kaszel, lekką chrypkę w głosie. Gardło fizycznie reaguje na stres psychologiczny i żadna świadoma kontrola nie jest w stanie tego całkowicie stłumić. Ciało wie, że kłamiesz, nawet jeśli próbujesz przekonać wszystkich, że tak nie jest. Punkty zakotwiczenia. Kiedy ludzie czują się niepewnie, fizycznie się zakotwiczają. Kłamstwo wywołuje wewnętrzną niestabilność, poczucie, że możesz stracić kontrolę lub zostać przyłapanym. Aby przeciwdziałać temu uczuciu, ciało szuka stabilności poprzez kontakt. Kłamcy chwytają się krawędzi stołu, ściskają podłokietniki krzesła, mocno krzyżują ramiona lub splatają kostki pod siedzeniem. Te punkty zakotwiczenia pełnią funkcję psychologiczną. Trzymając się czegoś solidnego, kłamca uziemia się wobec emocjonalnej burzy, która dzieje się w środku. Uścisk daje poczucie kontroli, gdy wszystko inne wydaje się niepewne. To fizyczny odpowiednik wstrzymania oddechu przed zanurzeniem się pod wodę. Najpierw obserwuj ich dłonie. Podczas normalnej rozmowy dłonie poruszają się swobodnie, gestykulując, by podkreślić wypowiedź lub spoczywając wygodnie. Gdy zaczyna się oszustwo, te dłonie nagle chwytają się czegoś. Owijają się wokół filiżanki kawy i nie puszczają. Przyciskają się płasko do stołu. Splatają palce i ściskają je. Ruch ustaje, zastąpiony napięciem i naciskiem. Stopy robią to samo.
Ktoś siedzący naturalnie może swobodnie skrzyżować nogi lub położyć stopy płasko na podłodze. Stopy kłamcy zaczepiają się o nogi krzesła, kostki splatają się ze sobą lub palce mocno wciskają się w podłogę. Dolna część ciała się blokuje, tworząc fundament, który daje poczucie bezpieczeństwa, nawet jeśli opowiadana historia tego nie zapewnia. To zakotwiczenie nasila się w kluczowych momentach. Kiedy zadasz najważniejsze pytanie, obserwuj, jak reagują fizycznie. Jeśli ich uścisk się wzmacnia, jeśli ciało nagle się napina, jeśli mocniej osadzają się na swoim miejscu, trafiłeś na coś prawdziwego. Ciało przygotowuje się na uderzenie. Kierunek pamięci. Twoje oczy poruszają się, gdy myślisz, a kierunek ich ruchu zdradza, o jakim rodzaju myślenia mowa. Gdy przypominasz sobie prawdziwe wspomnienia, twoje oczy zwykle przesuwają się w jednym kierunku. Kiedy tworzysz coś nowego lub wyobrażasz sobie scenariusze, przesuwają się w innym. Dzieje się tak, ponieważ różne części mózgu odpowiadają za przypominanie sobie i za tworzenie, a dostęp do tych obszarów powoduje zmianę kierunku spojrzenia. Większość osób praworęcznych patrzy w górę i w lewo, gdy przypomina sobie prawdziwe wydarzenia. Ten kierunek łączy się z częścią mózgu, która przechowuje wspomnienia wzrokowe. Dosłownie patrzą w stronę, gdzie te informacje się znajdują. Kiedy coś wymyślają lub wyobrażają sobie, ich oczy unoszą się w górę i w prawo, w stronę ośrodków kreatywnych, gdzie powstają nowe pomysły. Kłamcy tworzą historię, więc ich oczy ich zdradzają. Zapytaj kogoś, gdzie był w zeszły wtorek i jeśli mówi prawdę, jego oczy mogą uciec w lewo, gdy sięga po to wspomnienie. Zadaj im to samo pytanie, gdy kłamią, a ich oczy powędrują w prawo, gdy na bieżąco wymyślają fikcyjną odpowiedź. Ten wzorzec nie jest absolutny. Osoby leworęczne czasami mają odwrotnie. Niektóre osoby wykazują minimalny ruch oczu, ale liczą się powtarzające się schematy. Jeśli ktoś konsekwentnie patrzy w jednym kierunku, gdy mówi prawdę, a nagle zmienia kierunek spojrzenia, odpowiadając na konkretne pytania, ta zmiana sygnalizuje przejście od odtwarzania do tworzenia. Oczy nie kłamią, ponieważ podczas myślenia nie są pod świadomą kontrolą. Zanim zdążysz sobie uświadomić, gdzie patrzysz, już tam spojrzałeś. Spojrzenie podąża za myśleniem automatycznie, odwzorowując wewnętrzny proces na zewnątrz. Gdy proces zmienia się z przypominania na wymyślanie, oczy zdradzają to, zanim usta skończą mówić. Obronna agresja. Kiedy są przypierani do muru, kłamcy atakują. Zamiast odpowiedzieć na twoje pytanie, kwestionują, dlaczego je zadajesz. Dlaczego w ogóle tak myślisz? Co to za pytanie? Naprawdę mnie o coś oskarżasz? Agresja służy jako tarcza, odwracając uwagę od ich oszustwa na rzecz twojej rzekomej niesprawiedliwości.
Ta obronna reakcja wynika z poczucia bycia uwięzionym. Kłamca wie, że nie może udzielić prawdziwej odpowiedzi bez ujawnienia się, ale też nie jest w stanie wystarczająco szybko wymyślić przekonującego kłamstwa, więc zmienia pole walki. Sprawiając, że musisz bronić swojego pytania, zyskują czas i unikają konieczności udzielenia odpowiedzi. Niektórzy unikają odpowiedzi, odpowiadając na pytanie, którego nie zadałeś. Pytasz, gdzie byli, a oni odpowiadają, dlaczego tam poszli lub z kim tam byli. Odpowiedź brzmi na związaną z tematem, ale omija właściwe pytanie. Mają nadzieję, że nie zauważysz, iż twoje pierwotne pytanie pozostało bez odpowiedzi. Inni wykorzystują emocje jako broń. Udają zranionych, urażonych lub zdradzonych tym, że im nie ufasz. Po wszystkim, co przeszliśmy, nie ufasz mi? Taka manipulacja emocjonalna sprawia, że czujesz się winny za zadanie pytania, wywierając na tobie presję, byś się wycofał i przeprosił za swoją podejrzliwość. Zwracaj uwagę na proporcjonalność. Rozsądne pytania powinny spotykać się z rozsądnymi odpowiedziami. Gdy ktoś reaguje przesadnym gniewem, oburzeniem lub zranionymi uczuciami na proste pytanie, taka nadmierna reakcja sygnalizuje coś głębszego. Niewinni ludzie mogą być zdezorientowani lub zaskoczeni niespodziewanym pytaniem, ale zazwyczaj nie przechodzą do agresywnej obrony. Po prostu odpowiadają. Furia pojawia się tam, gdzie szczerość nie wystarcza, by się obronić. Niespójności w opowieści. Prawdziwe wspomnienia istnieją jako powiązane ze sobą doświadczenia. Możesz je opowiadać od początku do końca, od końca do początku, albo przeskakiwać do dowolnego momentu, bo naprawdę się wydarzyły. Zmyślone historie istnieją jako wyuczone na pamięć scenariusze. Są zaprojektowane tak, by opowiadać je w jeden określony sposób i w jednej kolejności, a gdy zakłócisz tę kolejność, całość się rozpada. Agenci FBI wykorzystują tę słabość, prosząc ludzi o opowiedzenie wydarzeń w odwrotnej kolejności. Zacznij od końca i cofaj się wstecz. Powiedz mi, co się stało tuż przed tym, jak wyszedłeś, potem co było przed tym, a potem jeszcze wcześniej. Ludzie mówiący prawdę potrafią to zrobić. To wymaga wysiłku, ale wspomnienia są tam, dostępne z każdej strony. Kłamcy natychmiast mają z tym problem. Ich historia została zbudowana chronologicznie, każdy element miał prowadzić do następnego. Odwróć kolejność i gubią wątek. Inna technika polega na przeskakiwaniu między fragmentami. Pozwalasz im opowiedzieć całą historię, a potem pytasz o szczegół ze środka, potem z początku, potem z końca, a potem znowu wracasz do środka. Za każdym razem sprawdzasz, czy szczegóły pozostają spójne. Prawdziwe wspomnienia są konsekwentne, bo są zakotwiczone w tym, co naprawdę się wydarzyło. Kłamstwa się zmieniają, bo zależą od tego, co kłamca pamięta, że powiedział, a nie od tego, co naprawdę przeżył. Pod taką presją pojawiają się sprzeczności. Oś czasu przestaje mieć sens. Szczegóły, które były pewne, stają się niejasne.
Pojawiają się nowe informacje, o których wcześniej nie wspomniano. Historia wygina się i zmienia, bo za każdym razem jest budowana od nowa, a nie przywoływana z pamięci. Obserwuj, jak radzą sobie z zakłóceniami. Kiedy ktoś upiera się, by opowiadać swoją historię tylko w jednej, konkretnej kolejności, albo denerwuje się, gdy prosisz go o doprecyzowanie wcześniejszych wątków, chroni strukturę, która nie wytrzyma dokładnego zbadania. Pamięć jest elastyczna. Kłamstwa są kruche.